Następny odcineczek żarcia lepszego. Siemandero, jak przygotowuję kura wątróbkę drobiową z kogutów albo z kurczaków. Wątróbkę oczywiście do michy. Siemandero lubi zjeść, dobrze zjeść. Także wątróbki dwie paki. O. Teraz kura to będziemy płukać i po płukaniu pokażę, co dalej. No i dobra, wątroba opłukana. Trzeba ją trochę rozdrobnić, bo taka za wielkie kawały są. Ale już takie o mogą być. Siemandero używa noża koła chłopskiego. Nie ma miękkiej gry. A używam go tylko dlatego, że nikt go nie używa. <laughs> Jest zawsze ostry. Także wątróbkę sobie rozdrabniam. Kiedyś miałem bociana, to żem go karmił, jak był mały, wątrobą. Jak urósł, to poleciał i zapomniał wpaść już. Więcej nigdy już nie przyleciał. Nie wiem, może gdzieś go tam w tym, jak to, w Afryce chłopaki czarne zjadły. No i tak rozdrabniam, aż będzie całkiem rozdrobniona. No i tak, wątróbka rozdrobniona, wraca z powrotem to do mycia. Mamuśka będzie myła. I do tego nie żałuję bułkę tartą, żeby było suche, żeby na patelni mi nie skwierczało za bardzo. Także to rozmieszywuję, tak żeby całą wodę bułka tarta wciągła. No, nie żałuję. <laughs> Moje podniebienie lubi bułkę tartą. Oj tak, bułka tarta i do tego jeszcze przyprawy. No i do tej wątróbki oczywiście przyprawy, czyli tak, zioła prowansalskie, nie żałujemy. Do tego czosneczek, nie żałujemy. Ładujemy. Siemandero lubi czosnek. Zresztą chyba wszyscy lubią czosnek. Papryka słodka, też nie żałujemy. Niech to będzie wszystko suche. No i ziarenka smaku. Do tego trochę tego mniej, <laughs> żeby nie było za słone. No i mieszam to wszystko.
Wszystko to mieszam. No. Odstawiam do lodówki na 3 godziny, żeby smaki przeszły przez tą wątrobę do środka, żeby się ładnie połączyło, żeby się przegryzło. A potem pokażę, co dalej z tym. Także do zobaczenia za 3 godziny. Jesteśmy za 4 godziny. Kontynuujemy robienie wątróbki. Wlewamy troszkę oleju, żeby się zagrzało. W międzyczasie, jak się grzeje, <laughs> coś dla ducha i dla ciała, czyli malutki drinek. Pozdrawiam w tym miejscu kolegów Leona, Seweryna i Andrzeja. I Chudego też. I jak mamy już trochę rozgrzane wątróbka też już ładnie przeszła smakami. Kładziemy cienko na patelnię, nie za grubo. I smażymy na chrupko. Podzielę to na 2 razy, żeby nie było za dużo. I smażymy, aż będzie ładnie zrumieniona. Przykrywamy i czekamy. Jak widać, ta <clears throat> wątróbka na patelni aż skwierczy. Ona się ładnie przysmaży z każdej strony. Na chrupko, tak jak ja lubię. Z wierzchu chrupko, w środku soczyście. Potrwa to może... A, aż bombarduje. Potrwa to może z 10 minut i będzie wszystko gotowe. No i obracamy wątróbeczkę. Z jednej strony już ładnie przysmażona.
Ona już jest miękka w tej chwili. Ona w tej chwili tylko i wyłącznie potrzebuje, żeby być zarumieniona. Tak to ona już jest mięciutka, usmażona, ale ja jak robię tą wątróbkę, to ona musi mieć właśnie tak jak tutaj widać ten złocisty sznyt. Także zostawiamy jeszcze na 5 minut i będzie pierwsza porcja gotowa. Parcelizacja. O. I pod przykryciem, dlatego żeby nie uciekła, <laughs> bo ona strasznie strzela. Zostawiamy to jeszcze 5 minut i za 5 minut będzie pierwsza porcja gotowa. Zapach się roznosi <clears throat> po całym domu. <laughs> Weźmiemy to jeszcze raz wezmę to, obrócę. Myślę, że to już będzie ostateczna forma tej wątróbki. Już jej nic nie trzeba. Pięknie zarumieniona. No. Pięknie skwierczy na patelni. I zaraz będę nakładał. No i nakładam solidne porcje wątróbeczki. Jeżeli ktoś by chciał przybrać na przykład tą wątróbkę jakimś, no nie wiem, zieleniną, to jak najbardziej można. Oczywiście każdemu wolno spieprzyć smak, <laughs> bo to by był już spieprzony smak. A tak w zupełności, tak jak jest zrobiona, w 100% idealna wątróbka do zjedzenia. Gorąco polecam. Cóż, jeżeli się podobało, dajcie subka, dajcie palucha w górę. No i co? No i siemandero!